Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Zapraszam Was dzisiaj do recenzji OnePlus Nord. OnePlus czy też OnePlus, w zależności jak kto woli, czy po polsku, czy po angielsku. Natomiast mówimy o smartfonie, który wraca mocno do korzeni. Zresztą jest sporo informacji teraz, że będą kolejne wersje czy odmiany Norda, mając na uwadze, że cieszy się naprawdę sporym zainteresowaniem. OnePlus kiedyś sprzedawał dużo tańsze smartfony od konkurencji, oferowały podobną wydajność, podobną specyfikację, chociaż miały zawsze jakieś dodatkowe braki, o których również sobie tutaj powiemy. Zacznijmy od pudełka, które wygląda powiedzmy klasycznie, tylko innej wersji kolorystycznej niż typowo właśnie OnePlusy. Od ładowarki, która jest bardzo szybka jak zawsze, chociaż kolorystyka już zdradza, że jednak jest to OnePlus. No i mamy w zestawie również taki silikonowy case, który jest oczywiście z charakterystycznymi przecięciami i w sumie nie można o nim powiedzieć nic dobrego czy też złego, jest po prostu klasyczny od środka, taki delikatnie z wypustkami, żeby się nie przesuwał. Jeżeli chodzi o zewnątrz, to jest po prostu taki dość zwykły, jeżeli chodzi o kolorystykę również, więc tutaj zwracam uwagę, że te bardziej dymione, takie ciemne, dużo lepiej wnoszą upływ czasu, po prostu się nie odbarwiają. Natomiast ciekawym zabiegiem jest to, że mamy tutaj zaślepkę po prostu do naszego portu ładowania. Myślę, że dawno czegoś takiego nie widziałem. Przejdźmy do jakości wykonania wyglądu. Mamy plastikową ramkę i tutaj bym przyznał szczerze, że się nie spodziewam, bo ona jakby sprawia wrażenie naprawdę bardzo solidnej i wręcz aluminiowej. No i dwie tafle Gorilla Glass piątej generacji, zarówno z przodu, jak i z tyłu. Telefon na pewno warto zwrócić uwagę, że jest bardzo dobrze wyważony, w sensie nie jest ani za lekki, co bardzo często przy smartfonach LG zgłaszałem, ani też nie jest jakoś bardzo ciężki. Mam wrażenie, że ta masa naprawdę się rozkłada tutaj jakoś wyjątkowo, bo z telefonu korzystało mi się naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie. Po prawej stronie mamy dwa przyciski, właściwie jeden plus suwak, przycisk zasilania i suwak oczywiście do wyciszania urządzenia i stanu takiego pośredniego, czyli wibracji. To można sobie dodatkowo skonfigurować, ale fajnie, że to jest. Ja uwielbiam tego rodzaju smaczki, no i zwracam uwagę, że on jest delikatnym takim jakby grawerem. No wygląda to świetnie i działa również. Po lewej stronie natomiast mamy przycisk do regulacji głośności, on jest tak nieco powyżej połowy obudowy, więc myślę, że umiejscowienie jest jak najbardziej ok. No i klik, jeżeli chodzi o ten lewy i prawy przycisk, jest naprawdę bardzo dobry. Tu zastrzeżeń nie mam i wszystko jest dobrze spasowane. Górna krawędź to tylko mikrofon do redukcji szumów. Natomiast na dole znajdziemy slot na dwie karty nano SIM. Pamięci nie można rozbudować, zwracam uwagę. Nie mamy tu żadnego certyfikatu, ale zwracam uwagę, że w samej tacce jest gumka, tak jak zresztą w innych urządzeniach OnePlus, które delikatnie sugerują, że przy ewentualnym kontakcie z wodą nic nie powinno się stać. Mamy pojedynczy głośnik i tutaj zwracam uwagę, że ten głośnik jest ok, nic więcej, w sensie gra wystarczająco głośno, Jest czysty, nie ma żadnych przesterów, ale basu oczywiście tutaj nie ma, więc na to zwracam uwagę, że no w tej cenie zdarzają się już telefony zdecydowanie, które mają głośniki stereo i są one znacznie lepsze. No i mamy baterię 4115 mAh. Ładujemy, tak jak mówiłem, szybko, to jest około godziny do pełna, więc rzeczywiście całkiem nieźle, ale bateria nie jest też jakaś bardzo pokaźna. I mając na uwadze to, jak ja testowałem urządzenie i zdradzam tutaj, że mamy 90 Hz i ja właśnie w takiej konfiguracji cały czas korzystałem ze sprzętu, to jest od 3,5 do 5, maksymalnie do 6 godzin na ekranie. Nie udało mi się nic więcej. To jest 1 do 1,5 dnia średnio intensywnego użytkowania. Jak mocniej dociśniemy Norda, on może się rozładować w ciągu dnia, szczególnie jeżeli będziemy pracować na LTE, ale ogólnie nie jest źle, rewelacji też nie ma, myślę, że jest po prostu dobrze. Naturalnie indukcyjnego ładowania tutaj nie ma i wodoodporności, jak wspominałem wcześniej, również. Przechodzimy sobie do tyłu. Po lewej, po prawej stronie szkło jest zakrzywione, u góry na dole trochę mniej. Mówiłem Gorilla Glass piątej generacji. Powierzchnia praktycznie jest płaska. Zwracam uwagę, że no, nie mamy tutaj żadnego specjalnego wzoru. Na ogół urządzenie, jak nie pada na nie światło, jest dość ciemne. Dopiero w takich, no jak zresztą możecie zauważyć, przebitkach, gdzie światło jakieś pada na urządzenie, wtedy no, jest bardziej takie szarawe rzeczywiście, ale ogólnie wygląda to naprawdę bardzo ładnie. Mamy oczywiście zestaw czterech obiektywów, które są w jednej linii pionowej po lewej stronie, zaraz do nich przyjdziemy. One oczywiście wystają i to nie jakoś super mało, ale nie są też jakąś ogromną wyspą wystającą jak w przypadku wielu innych smartfonów. Mamy wydzieloną podwójną, taką zadymioną diodę doświetlającą. Zwracam uwagę, że wokół obiektywów jest również jakby pociągnięty taki szlif, taka ramka, która delikatnie wystaje nad same obiektywy. Myślę, że specjalnie może to nie chronić przed odkładaniem telefonu, żeby się porysował, więc polecam sobie założyć po prostu case. Mamy również logo OnePlusa, które jest na środku i ono oczywiście jest pod szkłem, więc nie da się w żaden sposób tego wyczuć. Oznaczenie OnePlus i znaki towarowe na dole. Jeżeli chodzi o sam aparat, to składa się, tak jak mówiłem, z czterech obiektywów. Mamy tutaj podstawowy 48 megapikseli ze światłem 1.8, optycznie stabilizowany 8 megapikseli ze światłem 2.3, ultra szeroki kąt 119 stopni. I dwa mniej użyteczne, 5-megapikselowy ze światłem 2.4, to jest detektor głębi, no i 2 megapiksele ze światłem 2.4 również jako makro. Przód natomiast to ekran Fluid AMOLED 6,44 cala, 1080 na 2400 pikseli, czyli Full HD z plusem, 408 punktów na cal, więc wystarczająco ostry i szczegółowy, nie mam tu żadnych zarzutów. Gorilla Glass 5 generacji, jest on oczywiście zgodny z HDR10 z plusem. Dlaczego nazywa się Fluid AMOLED? No bo takie jest oznaczenie, jeżeli chodzi o ekrany w OnePlusach w przypadku tych, które mają więcej niż 60 Hz. Tu mamy 90, można wybrać oczywiście jedną z wartości. Co do samego panelu, jasność minimalna i maksymalna jest dobra, może maksymalna nie jest jakaś wybitna, ale w zupełności wystarczająca. Myślę, że nie miałem tu jakichś większych problemów. Nie ma problemów w pionie czy w poziomie z polaryzacją, więc to również duży sukces. No i panel można właściwie dowolnie skonfigurować, jeżeli chodzi o kolorystykę, przestrzeń barwową. Jest tryb czytania, taki wyszarzający wszystko, jest eliminacja światła niebieskiego.
Właściwie każda dowolna forma jakby zmiany parametrów wyświetlacza jest tutaj dostępna. Ramki po lewej, po prawej i u góry są małe, ale nie jakieś mikroskopijne i to od razu zwracam na to uwagę. U góry oczywiście mamy maskownicę do głośnika. Podczas całych testów nie miałem problemów z jakością połączeń, było naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Dolna bródka ciut większa, w ogóle nie psuje to symetrii urządzenia, naprawdę wygląda to świetnie i tutaj jakichś dużych zastrzeżeń tak na dobrą sprawę nie mam. Przypominam, że jest to ekran płaski, to może być również istotne dla wielu osób. Wspomnę jeszcze o skanerze odcisków palców, który z jednej strony jest świetny, bo jest super szybki, nie mam tu żadnych zastrzeżeń, odblokowuje się urządzenie właściwie momentalnie, może nie tak jak w topowych, ale i tak jest bardzo dobrze. Natomiast jest to powiązane trochę z tą drugą funkcją, czyli Always on Display na ekranie, która nie działa tak, że ekran się wyświetla cały czas. Musimy albo podnieść telefon, albo go dotknąć w wyświetlacz i to się zapala jakby na chwilę i wtedy możemy dotknąć skaner odcisków palców, wtedy on jest aktywny. Więc tak na dobrą sprawę nie możemy na wyłączonym ekranie, jak telefon leży na stole, przyłożyć palca, bo on się nie odblokuje. Musimy najpierw dotknąć i później jeszcze raz ten palec przyłożyć, czyli trzeba go jakby tak dwukrotnie dotknąć. I jest to takie trochę frustrujące, niestety, no mogliby to rozwiązać tak, że po prostu te Always on Display jest cały czas. Działałoby to znacznie szybciej wtedy. Jest również alternatywnie rozpoznawanie twarzy realizowane z tych dwóch aparatów, ale działa bardzo szybko, nie mam jakichś tutaj większych zastrzeżeń. Można oczywiście pominąć ekran blokady, może być tak, że musimy zostać na ekranie, można sobie to dopasować, więc tutaj działa to bardzo dobrze. Wspomnę również o aparacie podwójnym, który jest po lewej stronie w postaci takiego dość dużego tik-taka. Nazywam to dlatego, że po prostu ta przestrzeń między jednym a drugim obiektywem jest czarna. Szkoda, że nie znajduje się tam po prostu ekran. Wyglądałoby to znacznie lepiej, gdybyśmy mieli takie dwa punkty i tyle, a niestety zajmuje to dość sporo miejsca. Oczywiście można sobie ekran dopasować, czy chcemy, żeby jakby było z pominięciem tego miejsca u góry, czy też tak, żeby wypełniało całość. Zdecydowanie ta druga opcja wygląda lepiej. No i co do samych aparatów, to z przodu mamy 32 megapiksele ze światłem 2.5 jako ten podstawowy i drugi 8 megapikseli również ze światłem 2.5 jako taki szerokokątny 105 stopni. Póki co jest całkiem nieźle i żeby poszukać tych cięć, tych kosztów względem innych OnePlusów, tych droższych, musimy zerknąć do specyfikacji. Nie mamy tutaj topowej jednostki, jak nas OnePlus przyzwyczaił, a mamy Snapdragona 765G, Adreno 620, no i 12 GB pamięci RAM, 256 GB pamięci wbudowanej i tak jak mówiłem, tej pamięci nie da się rozbudować. Testy syntetyczne są, myślę, jak najbardziej adekwatne, a płynność działania jest naprawdę bardzo, bardzo dobra. Zdarzyło mi się kilka jakichś delikatnych przycięć, gdzieś animacji. Nie jest to coś, co występuje bardzo często, ale zdarzyło się, czego się nie spodziewałem, przyznam szczerze, po OnePlusie, bo jednak jestem przyzwyczajony do tego, że te telefony zawsze śmigają najlepiej na rynku, w ogóle ze wszystkich. Tu oczywiście ta specyfikacja jest trochę gorsza, więc mogły te ewentualne spadki płynności gdzieś się pojawić, ale i tak uważam, że jest naprawdę wyśmienicie i w większości przypadków nie mam żadnych zastrzeżeń co do działania tego urządzenia. Czasami delikatnie się nagrzeje i zwracam uwagę, że to ma na ogół miejsce, kiedy ekran jest bardzo mocno rozjaśniony, kiedy robimy coś bardziej intensywnego. Nic niebezpiecznego, ale jednak występuje.
Tak czy siak urządzenie uważam pod względem wydajności do grania, do codziennego korzystania naprawdę radzi sobie bardzo dobrze, a 90 Hz tylko to potęguje. Jeżeli chodzi o nakładkę, tu myślę, że wszystko już zostało powiedziane dużo wcześniej. Jedna z moich ulubionych nakładek, przez to, że ona jest jak prawie czysta Android, ale rzeczywiście ilość tych funkcji i dodatków z roku na rok jest rozbudowywana i możliwość personalizacji samego urządzenia, ale również tych wszystkich gestów świetnych, właśnie przełącznik po boku. Jest to na tyle zbilansowane, że raz, ta nakładka mi się bardzo podoba, dwa, działa świetnie, a trzy, tych funkcji takich niezbędnych jest naprawdę sporo i one są bardzo, bardzo przydatne. Kilka z nich możecie zobaczyć na ekranie, wielokrotnie o nich mówiłem wcześniej, ale myślę, że rzeczywiście to połączenie jest, myślę, takim naprawdę może nie idealnym, ale jednym z najlepszych na rynku. No i przejdźmy sobie teraz do tego aparatu. Interfejs myślę, że jest dobrze znany, tu się nie zmieniło nic od kilku lat. Oczywiście mam na dole przełącznik między 0,6, 1 a dwukrotne. Mając na uwadze, że to dwukrotne to oczywiście jest crop z matrycy, bo fizycznego jakby zbliżenia tutaj jako osobny obiektyw nie mamy. Po lewej stronie Google Lens mamy u góry oczywiście ustawienie, jest możliwość szybkiego przełączenia się między 12 a 8, jest tryb makro i oczywiście filtry. U góry mamy ustawienia, które są bardzo rozbudowane, polecam sobie tam zerknąć i przejrzeć, co jest dostępne. Między innymi dlatego, żeby ustawić sobie 4K, jeżeli chodzi o nagrywanie z tyłu, ale również z przodu i to jest duży plus, że ten telefon potrafi kamerą do selfie nagrywać w 4K. Jest tam również jedna fajna funkcja, która jest domyślnie wyłączona, nie wiem dlaczego, a mianowicie jak telefon wykrywa długą ekspozycję na przykład na statywie czy oparty gdzieś tam o murek i go nie dotykamy, potrafi wydłużyć zdjęcia nocne od 8 do 30 sekund. Myślę, że ten wynik jest naprawdę bardzo dobry. No, szkoda, że jest to po prostu jakoś tak dziwnie ukryte. A co do trybów, to myślę, że one są dość standardowe, tu nie ma jakichś wielkich zaskoczeń. Jest panorama, zwolniony tryb poklatkowy, wideo, zdjęcia, portret, oczywiście scena nocna i tryb pro, do którego polecam sobie zajrzeć, bo można się tam troszkę pobawić. Jeżeli chodzi o scenę nocną, no to można korzystać z szerokiego i z podstawowego obiektywu, więc to jak najbardziej ok. Portret również jest dostępny jakby w dwóch jakby konfiguracjach, więc można i ze zwykłego, i z szerokiego kąta. Zdjęcia makro, które są no bardzo słabe, to trzeba powiedzieć sobie, włączamy sobie tak jak mówiłem wcześniej. I co do zdjęć w ciągu dnia, myślę, że są naprawdę bardzo dobre. Szeroki kąt odstaje i to zauważalnie, szczególnie jeżeli chodzi o dystorsję po bokach, widać, że trochę gdzieś to się rozpływa, szczególnie na krawędziach. Niestety nie wygląda to tak szczegółowo jak w centralnej części kadru. Druga rzecz jest taka, że mam wrażenie, że jakby kontrast jest tak troszkę podciągnięty mocno, domyślnie, przez to zdjęcia czasami w tych takich kontrastowych scenach wychodzą jakby takie dość ciemne. Myślę, że zobaczycie gdzieś to na przykładach, ale ogólnie myślę, że zdjęcia mogą się podobać. Mam wrażenie, że tendencja czasami jest taka, że przesunięcie telefonu o dosłownie 2 cm w lewo, w prawo powoduje, że kolorystyka zupełnie inaczej jest dobierana.
Niestety zdjęcia nieba potrafią być również przepalone. Wydaje mi się, że ten HDR powinien po prostu działać troszkę lepiej. Zdjęcia 12 względem 48 są bardziej szczegółowe, robią się troszkę dłużej, ale tutaj niezmiennie mam wrażenie, że ten HDR jest wtedy gorzej procesowany, więc zostawimy sobie te 12-megapikselowe fotki. Co do selfiaków. Mam 90% selfiaków powiedzmy dobrych, natomiast jest też 10% i zresztą wrzucałem to na Twittera, gdzie po prostu kolory mam wrażenie, że jakby tak jakoś dziwnie skręcają, albo w pomarańczowy, albo w jakiś taki zielony. Dziwnie to wygląda. Nie wiem, czy to jest kwestia aktualizacji, która tu jest potrzebna, czy po prostu akurat jakoś niekorzystnie światło padało na mnie, czy też gdzieś tam wpadało bezpośrednio w obiektyw. Ale ogólnie te selfiaki muszę powiedzieć, że myślę, że będą w zupełności wystarczające. Na pewno dużym plusem jest to, że mamy wideo 4K, natomiast zwracam uwagę, że niestety nie można się przełączać na szeroki kąt, jak już rozpoczniemy podstawowym, natomiast jak już zaczniemy w szerokim kącie, to wtedy w ogóle nie ma suwaka do zbliżania, więc albo decydujemy się na podstawowy i ewentualnie kropowanie cyfrowe, albo z szerokiego i właściwie tyle. Natomiast dużym plusem jest to, że nagrywamy właśnie selfiaki 4K i one wyglądają bardzo dobrze i tutaj nie ma problemów, jeżeli chodzi o kolorystykę i to jest zastanawiające, że bardzo często po takim nagraniu robiłem też zdjęcie i to zdjęcie wychodziło źle, a nagranie było jak najbardziej ok. I na końcu zdjęcia nocne. Myślę, że są adekwatne co do półki cenowej, w sensie mają robić to, co robią, są jaśniejsze, nie ma oczywiście jakoś dużo szczegółów, trochę szumu gdzieś tam widać. Najlepiej wypadają te, które są rzeczywiście gdzieś tam z murku czy ze statywu, one wtedy są nieprzeostrzone, wyglądają dość naturalnie i są wystarczająco jasne, no ale jednak jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że zdjęcia nocne robimy również po prostu z ręki i wtedy może te efekty nie będą tak spektakularne, ale też nie mogę powiedzieć, żeby te zdjęcia były jakoś dużo gorsze od całej tej konkurencji z tego roku przynajmniej, bo oczywiście mamy też flagowce z zeszłego, które będą radziły sobie znacznie, znacznie lepiej w tej cenie. Podsumowując, OnePlus Nord jest faktycznie tańszy i to trzeba mu oddać, że to nie jest telefon, który powiedzmy zabija portfel na dzień dobry, jeżeli chodzi o urządzenie, które ma po pierwsze świetnie działać i myślę mieć świetny ekran, bo to są te dwa parametry, do których naprawdę nie mam właściwie żadnych zastrzeżeń. Druga kwestia, no to niestety aparat jest dobry, ale nadal nie jest to nic, co by było ponad tą półkę cenową. Zresztą tak samo jak w przypadku flagowych OnePlusów, one zawsze gdzieś tam odstają troszkę od tej konkurencji, która jest mniej więcej w podobnym przedziale cenowym. I tu myślę, że nie jest inaczej. Są telefony, które na przykład LG Velvet w podobnym przedziale cenowym, szczególnie teraz, że już gdzieś tam troszkę staniał, potrafią wyciągnąć lepsze zdjęcia, lepsze wideo i miejcie tego po prostu świadomość. Ale bardzo szybkie ładowanie, przyzwoita bateria, znośny głośnik, aparat, który jest w miarę ok.
Ten telefon się niczym specjalnie nie wyróżnia, poza tym, że jest OnePlusem, który jest tańszy. Czy to jest wystarczający przepis na sukces? Przyznam szczerze, że nie wiem. Na pewno jestem pewien tego, że telefon będzie długo aktualizowany i na pewno po dłuższym czasie użytkowania nie będzie zwalniał, bo miałem wiele OnePlusów, które zostawały u mnie dłużej i nigdy nic takiego nie miało miejsca. To bardzo często zdarza się w innych nakładkach producentów. Myślę, że pod tym względem może być jednak ten telefon wyjątkowy. Pod innymi względami chyba nie do końca. Dajcie znać, co myślicie. Zapraszam oczywiście do subskrypcji, zapraszam do polajkowania. Wszystkie linki macie w opisie. Trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.